Harran, północna Norwegia, zupełnie inny asortyment. I ktoś chyba chce mnie zdenerwować. Szanowni, to już nie przelewki. Jestem w miejscu nie byle jakim. Na granicy dwóch województw, właściwie dwóch fylke, Nordland i Nord-Trøndelag. I jest to nic innego jak środek Norwegii oddzielający jej część południową od północnej. I Norwedzy ustawili tutaj taką oto bramę. I przekraczając ją, jadę do północnej Norwegii, tym razem już zupełnie oficjalnie. Zróbmy to może teraz, żeby nie przedłużać. Czemu akurat trzeba to robić jadąc trasą E6, nie wiem. Ktoś złośliwie to chyba zrobił, ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Tam taradam. Spotkałem przed chwilą bardzo miłą, sympatyczną polsko-norweską parę. Pani zrobiła mi zdjęcie. Pan pogadał, pochwalił się znajomością kilku zdań po polsku, co wiem, że dla Norwegów łatwo nie jest. Narvik 608 km, rzut beretem. Muszę powiedzieć, że jak sobie przy tej bramie do północnej Norwegii strzeliłem kawkę, to od razu mi się wiele rzeczy wyprostowało. Lepiej mi się pedałuje. Od razu pojawiła się ścieżka dla rowerów. Bez kawy tego nie było. Nie było żadnej ścieżki przez ostatnie, jeżeli dobrze policzę, sto kilkadziesiąt kilometrów. Więc może warto wypić jeszcze jedną kawkę. Bo jak wypiję jeszcze jedną kawkę, to może i dopedałuję dzisiaj do Narwiku. No to tylko 600 kilometrów. Tak tylko gadam. O. Jeżeli ktoś by pytał, dlaczego jeszcze pedałuję o tej porze, to dlatego, że chciałbym przed zamknięciem zdążyć do najbliższego sklepu, który jest jakieś 50 kilometrów stąd. Podobno jest promocja na... Wait a minute.
Zdenerwowany Norweg musiał poczekać aż 3 sekundy. Przepadnie mu jakiś jackpot. Więc wracając do tego, dlaczego jeszcze pedałuję o tej porze, to chciałbym zdążyć przed zamknięciem najbliższego Coop Market, sklepu spożywczego, który jest jakieś 50 km stąd. Podobno mają promocję na woreczki z lodem. Nie mogę się spóźnić. Skål. Muszę tu powiedzieć, że jest to bez wątpienia jak do tej pory najprzyjemniejszy z etapów mojej podróży. Widokowo, fizycznie idealne warunki. Temperatura, krajobraz. Nie wiem, co tu jeszcze dodać. Mam około 40 km. Jak pokazują mi mapy obydwie, przyrost wysokości około 40 metrów, około 360 metrów spadku. Więc perspektywa dosyć przyjemna. Mam nadzieję, że wdrapię się jeszcze tylko na jedną, dwie górki po 20 metrów, bo dam radę. A reszta to już będzie właśnie taki swobodny zjazd. Oczywiście w życiu ideałów nie ma, ale przyjemnie jest pomarzyć. Wylądowałem w takich oto okolicznościach przyrody na przedmieściu, przedwsiu miasta Trofors, czy też miasteczka.